Nie no, bo to nie zasnę będzie wszystko.
To drodzy widzowie, najprawdopodobniej tu jest sala, w której będziemy grać, a przynajmniej tam dalej. Tam jest tam dalej. Sala wygląda potężnie. Wszystkim się bardzo podoba.
Jan się nawet zmieści.
<laughs> Dokładnie. Cały nasz klub dojechał. Oczywiście musiało czegoś brakować, brakuje jednej zgody, ale damy radę. Pan prezes zawsze znajdzie rozwiązanie, coś wymyśli.
Pan prezes zawsze zjebie każdego po drodze.
Dogada się po polsku. A tu mamy przepiękną salę. Wygląda naprawdę ładnie. Jestem pod wrażeniem.
To wygląda dobrze.
Mamy oznaczenia co do każdej sekcji. Są flagi każdego kraju.
My będziemy na tabletach. Będziemy na tabletach licytować. Nie będzie pierniczków.
O, jest flaga Polski. Zrobimy zbliżenie. To jest Polska.
Ale to nie wiadomo, czy to Polska, czy inny.
Wierzę, że to Polska. Są stojaczki na tablety, którymi będziemy licytować. To w sumie tyle. Stachu, jakie wrażenia? Jak wrażenia?
Super! Ej, a to? No totalny koks.
No my tu będziemy grać, bo tu grają najlepsi. Tutaj, żeby nikt nie podsłuchiwał na pewno.
Nie, chodzi też, żeby będą na żywo przekazywać.
Uuu.
Bo na BBO będzie.
No.
Więc oglądajcie nas. Będziemy walczyć o tytuł Mistrza Europy.
On też.
<laughs> Nie no, 30. miejsce nasz cel.
Wierzymy w to. To w sumie tyle. Już pierwsza część krótkiego vloga była, do której słyszeliśmy głos potężnego prezesa. A tu widać dalszą część sali. W sumie tyle. Do zobaczenia. Do zobaczenia i kolejny odcinek to będzie tour po mieszkaniu.